Siema, witamy was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj ze mną jest Muli.
Siema.
Szukamy miejsca, mamy nadzieję, że... Ale tu jest dużo ludzi, wow. Bo w dzisiejszym odcinku przykleimy tutaj kasę przed wejściem i zobaczymy, ile ludzi się na to nabierze i będzie chciał ją podnieść. <laughs> Dobra, idziemy, dawaj. Weź, trzymaj. Szkoda, że tu nie wzięliśmy żadnej kamery. Mogliśmy tą twoją wziąć, ale dobra, w dupie. Dobra, styknie. Nie tu, nie tu, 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 tu. Dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze. Jeszcze z jedną. Zetę. Dawaj jeszcze 20 groszy. Iść przykleić tą kamerę?
Nie wiem, jak chcesz, nie?
Idę.
Pojeb. Normalnie pojeb.
Na policję trzeba zadzwonić. Słyszysz? Na policję trzeba zadzwonić.
Zauważył kamerę. Patrz. Widzi nas.
Ściągnij to, bo ja zadzwonię.
Słucham?
Nie wolno takich rzeczy robić.
Ale dobrze, spokojnie.
No to ściągnij to, nie wolno nagrywać.
Ja mam pozwolenie.
Ludzi bez ich zezwolenia.
Ja mam pozwolenie.
Tak? Sprawdzimy?
Tak.
Zadzwonimy na policję?
Może pan zadzwonić.
No.
O kurwa, ale się dziadek zrajdżował.
Co powiedział?
Mamy.
Ta Biedronka już jest spalona na mnie.
No, tata już nawet nie lubią nas tam chyba.
<laughs> Tu już nie... Nie no, kurde, ale zawsze w tej Biedronce zawsze trafiamy na jakichś takich dziadów, nie?
Moi drodzy, słuchajcie, mamy niestety tylko i wyłącznie jedną reakcję, aczkolwiek myślę, że taką grubą w sumie. Ale ziomek się mega zrajdżował, nie pozdrawiamy, niefajny pan.
No bardzo nieprzyjemny. W dotyku? Nie, nieprzyjemny, <laughs> po prostu nieprzyjemny.
To co można tu jeszcze powiedzieć?
Mhm. Zapraszamy na kanał Mateusza Muliego. Nie, żartuję.
A właśnie! Także jeśli chcecie zobaczyć jego kanał, macie go w opisie, albo tu chyba w karcie, albo tu, nie wiem, coś takiego.
Ja przypilnuję, żeby był.
Także słuchajcie, widzimy się w następnym odcinku. Cześć i piona!